Matka Boża do siostry Łucji w grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku powiedziała: Bóg chce wprowadzić na świecie cześć mego niepokalanego serca. Tym, którzy przyjmą to nabożeństwo, obiecuję zbawienie. Te dusze będą przez Boga kochane, jak kwiaty przeze mnie postawione dla ozdoby Jego tronu. Jesteś gotowy na wezwanie Matki Bożej, aby wynagradzać grzechy, a szczególnie grzechy popełnione przeciwko jej niepokalanemu sercu? Zapraszam do wypełnienia wszystkich warunków nabożeństwa pierwszych sobót. Niech to słowo, które słyszysz, będzie także pomocą w przeżyciu tego nabożeństwa. Jakie słowo kieruje dziś do nas Pan Bóg w Ewangelii? Pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. A kto w drobnej rzeczy jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzie niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, prawdziwe dobra kto wam powierzy? Pan Jezus przypomina nam o życiu wiecznym. Nie możemy zabiegać tylko o dobra doczesne. Oczywiście są one potrzebne i odpowiednie ich wykorzystanie może prowadzić nas do Królestwa Bożego. Jednak wielu ludzi, którzy tylko w dobrach materialnych pokładają nadzieję, nie może odnaleźć szczęścia. Jak często ludzie w miejsce Boga stawiają pieniądze i myślą, że sobie ze wszystkim poradzą. Jak często wydaje się, że pieniądze wszystko rozwiążą, że można kupić zdrowie, szczęście, dobre samopoczucie. A tak naprawdę w dużej mierze złe używanie środków doczesnych powoduje kryzys wiary i moralności. Matka Boża przypomina nam o tym między innymi w fatimskim orędziu. Objawiając się w Fatimie w czasie trwania pierwszej wojny światowej, uświadomiła wszystkim ludziom, że życie bez Boga, życie w taki sposób, jakby Boga nie było, to jest największą tragedią człowieka, tragedią narodów. Jest większym zagrożeniem od wojny nuklearnej czy różnych katastrof, których się lękamy. A co dziś obserwujemy wokół nas? Kryzys wiary. Skąd się on bierze? Czy nie z upadków moralnych człowieka? Upadków wyrażających się przede wszystkim w braku szacunku do życia, w masowym mordowaniu nienarodzonych, w rozwiązłości seksualnej, w pladze rozwodów.
Życie to dar od Boga. Walka o życie ludzkie od poczęcia do naturalnej śmierci jest i będzie naszym obowiązkiem. Znasz konsekwencje odrzucenia Boga. Ostatecznym skutkiem odrzucenia Boga przez człowieka jest piekło. Dlatego Maryja chroni swoje dzieci i chce ustrzec, ocalić przed tym, chce ratować każdego człowieka. Posłuchaj Matki Bożej, która wzywa do jeszcze głębszej modlitwy i nawrócenia. I tu każdy z nas może uczynić wiele, zarówno w tej kwestii obrony życia, ale także w tej osobistej walce o życie Twoje, kiedy przezwyciężasz każdy najdrobniejszy grzech, odrzucasz pokusę. W tym miesiącu, kiedy modlimy się za zmarłych, pamiętajmy również o duszach czyśćcowych, które już nic nie mogą dla siebie zrobić poza tym, że cierpią. Cierpienie jest ich jedyną modlitwą, pracą, sposobem, dzięki któremu mogą zbliżać się do celu. Wiele natomiast możemy dla nich zrobić my, będąc jeszcze na ziemi. Nie poprzez płacz za zmarłymi. Bóg swojej łaskawości dozwolił nam, by Kościół wojujący i pielgrzymujący mógł wspierać bolesną bezsilność Kościoła cierpiącego. Każda msza święta, każda myśl, każda modlitwa, wyrzeczenie, ofiara poniesione w intencji dusz czyśćcowych mają ogromne dla nich znaczenie. I gdyby nie modlitwa Kościoła za wszystkie dusze w czyśćcu cierpiące, ta modlitwa ofiarowywana niemal codziennie, wiele z nich czekałoby daremnie. Świat szybko zapomina o tych, co odeszli, a dusza czyśćcowa jest zdana na jałmużnę miłości i pamięci bliźnich, jałmużna, o którą w dodatku sama upominać się nie może. Niektórym duszom czyśćcowym wolno czasem z dopustu Bożego śnić się lub zjawiać ludziom. Jest to jedyna forma, w której mogą prosić o pomoc. Ludzie zazwyczaj jednak sny lekceważą, a tych nieszczęsnych zjaw tak bardzo się lękają, że rzadko kiedy przyjdzie komuś na myśl pomodlić się za nią, dać na mszę świętą lub ofiarować na jej intencję cierpienie albo dobry uczynek. Czy chcemy pomagać zmarłym, duszom czyśćcowym? Zapewniam Cię, że warto dla nich i swojego zbawienia.
Najmiłosierniejsza, najczulsza, najmożniejsza orędowniczko nasza i dusz w czyśćcu cierpiących, Najświętsza Maryjo Panno, ucz nas codziennie świętości. Nieś nas w swoim sercu, chroń nas przed pokusami i niebezpieczeństwami. Każdego dnia chcemy wykonywać to, co sobie życzysz. Chcemy jednoczyć się z Twoim Synem Jezusem Chrystusem w Najświętszej Ofierze Mszy Świętej, odmawiać różaniec, przyjmować cierpienia i trudy w intencji zadośćuczynienia za rany, które ranią Twoje niepokalane serce i Najświętsze Serce Jezusa. Prowadź nas, Matko, przez drogę tych nabożeństw pierwszosobotnich, prowadź nas nieustannie przez Twoje niepokalane serce do Najświętszego Serca Pana Jezusa.